No. Cześć, witam Was w moim nowym cyklu. Jest to wyzwanie. Wyzwanie WinoKompas od zera do sommeliera. W wyzwaniu chodzi o to, byśmy my, normalni ludzie, mogli z wina czerpać przyjemność i przede wszystkim je zrozumieć. No bo wiecie, wino to tak naprawdę emocje. Poznajemy je pięcioma zmysłami, tak? Jest to dotyk, wzrok, słuch, smak i węch. I to wszystko zebrane razem to jest właśnie wino, które zbiera się na przyjemność. Tylko jak mamy przyjemnie traktować wino, jeżeli go nie rozumiemy, bo zawsze na każdej degustacji mówiono do nas o nim bardzo nudno, bardzo niezrozumiale i nadęcie. No bo czasami myślę, że robią to specjalnie, żebyśmy traktowali je tak elitarnie, tak ekskluzywnie, żeby po prostu nasi sommelierzy byli nam potrzebni. No więc teraz my stańmy się sommelierami, zrozummy wino i jak to zrobić. Mam dla Was pierwsze zadanie. W tym zadaniu po prostu otwieracie butelkę wina, siadacie ze znajomymi przy dobrym jedzeniu i zapamiętujecie skojarzenia, jakie macie z tym winem. Oznaczcie mnie, oznaczcie, jakie wino pijecie, jakie skojarzenia macie, a w przyszłym odcinku porozmawiamy właśnie o tych skojarzeniach, tak żebyśmy mogli wszyscy razem rozmawiać jednym językiem, a wedle wrażeń i skojarzeń Winokompasu. Zapraszam Was do następnego odcinka.